Witam, witam, tutaj Karpiu Terra i witam Was, słuchajcie, w tak naprawdę już świątecznym filmie na tym kanale, ponieważ zdecydowałem, że dla jednej bądź jednego z Was no te święta będą okraszone bonusowym prezentem, a mianowicie będzie to prezent z konkursu, który zdecydowałem się właśnie zorganizować ponownie ze Strong Ants. No i co, zaczynając, Strong Ants jest to tak naprawdę sklep, w którym znajdziecie wszystko, co jest Wam potrzebne do hodowli mrówek. Od samych mrówek przez formikaria, gniazda na wystroju oraz pokarmie kończąc. Ostatnio do ich oferty został na przykład dodany gatunek Crematogaster scutellaris, który, powiem Wam szczerze, że jest według mnie jednym z ładniejszych zamieszkujących Europę Południową. A więc jeśli jesteście zainteresowani, zapraszam serdecznie do pierwszego linku w opisie. No ale cóż, zaczynając, myślę, że przejdziemy w tym momencie do zaprezentowania Wam, co właściwie jest do wygrania w tym konkursie. A więc słuchajcie, zaczynając, mamy tutaj gniazdo akrylowe, które pochodzi właśnie z oferty Strong Ants. I jak widzimy, mamy tutaj już od razu osłonkę, dzięki której będziemy mogli chronić te oto mrówki przed światłem. Samo gniazdo prezentuje się w ten oto sposób. Jak widać, mamy tutaj taki, można by powiedzieć, gradient drewna. I jak również widzimy, co według mnie jest dużym plusem tego gniazda, mamy, słuchajcie, tutaj zaślepki, które znajdują się w tamtym woreczku na arenie i dzięki temu między innymi właśnie możemy ograniczać naszym koloniom właśnie przestrzeń w tym gnieździe, dzięki czemu będziemy mogli ją dostosować pod liczebność naszej aktualnej kolonii. Jest, słuchajcie, coś, czego wcześniej na dobrą sprawę nie widziałem w gniazdach akrylowych, a mianowicie zatyczkę do komory nawadniającej, także jest to w pewnym sensie tak naprawdę plus, ponieważ woda nie będzie nam odparowywała i cała wilgoć zostanie przekazana do wnętrza tego oto gniazda. W kwestii samej areny to jak widać mamy tutaj bardzo dużo dziurek wentylacyjnych, natomiast tutaj znajduje się arena, czyli miejsce do aranżacji, jak i do podawania pokarmu. Ja już się dość o tym formikarium nagadałem, także przejdźmy do następnych elementów. Następnie dosyć niepozorne elementy, czyli właśnie podkładka na jedzenie, na której możemy podawać mrówkom po prostu pokarm oraz poidełko. Myślę, że są to takie fajne, przydatne gadżety, których na pewno kiedyś użyjemy. I jeszcze jest plus, słuchajcie, dla tej podstawki, ponieważ mamy tutaj rączkę, dzięki której możemy właśnie sobie to unieść. I jak widzieliście, podniosłem to pensetą, która tak się składa, że też idzie na konkurs. Mamy tutaj taką pensetę, chyba 12,5 cm, z tego co pamiętam. I jest tu kolejna rzecz, których nie widziałem jeszcze w pensetach dla mrówek, czyli właśnie takie zgrubienie w tym miejscu. No i przechodzimy do następnych rzeczy, które prezentują się w ten oto sposób, czyli paczka wystroju składająca się kolejno ze żwirku oraz z piasku kwarcowego. Także no co, już tutaj mamy mniej więcej taką bazę, na której właśnie możemy pracować, jeśli chcemy stworzyć jakąś ładną arenę, bądź jeśli jesteśmy na przykład minimalistami, to spokojnie taka arena na pewno nam, jak i oczywiście mrówkom wystarczy, więc tu już chyba nie ma nic więcej do gadania. Dalej w tym oto zawiniątku kryją się, słuchajcie, probówki. Mamy tutaj 5 probówek szklanych oraz 5 probówek plastikowych, które no sprawdzą się naprawdę w różnych rolach, między innymi probówki szklane idealnie nadają się do przechowywania naszych mrówek, bądź po prostu jako miejsce do życia dla naszych mrówek. Myślę, że to jest trochę lepiej powiedziane. Oraz probówki plastikowe sprawdzą się chociażby w roli poidełka, które umieścimy na naszej arenie. No i na sam koniec, słuchajcie, mamy tutaj kolonię mrówek, a konkretnie jest to kolonia mrówek camponotus herculeanus. Kolonia składa się z królowej oczywiście, 7 robotnic oraz małego pakietu jaj. Jest to kolonia, którą hodowałem już jakiś czas, no i właśnie uznałem, że skoro mam właściwie dwie kolonie Herculeanusów, to czemu by jednej nie oddać któremuś bądź którejś z Was. Dlatego ta kolonia również znajduje się w puli naszych nagród. No i co, słuchajcie, po obejrzeniu wszystkiego pewnie w Waszych głowach już zaczęło się powoli rodzić pytanie, no jakie są właściwie wymogi tego konkursu? Co muszę zrobić, żeby wygrać to, co właśnie zaprezentowałem? Słuchajcie, praktycznie to nie musicie robić nic. Uznałem, no, że nie każdy ma jakiś talent plastyczny, bądź nie każdy ma lekkie pióro, żeby coś napisać, więc uznałem, słuchajcie, że wymagania będą się wiązały właśnie poniekąd z pisaniem. A więc co chciałbym, żeby znalazło się w takim komentarzu, który właśnie kwalifikowałby się do wygrania? Słuchajcie, tak naprawdę chciałbym, żebyście napisali trochę o sobie, ponieważ chciałbym się trochę dowiedzieć o osobach, które mnie oglądają, także na przykład opiszcie swoją hodowlę, swoje zainteresowania, samego siebie, może na przykład jakąś sytuację, która ostatnio się u Was wydarzyła, po prostu tak naprawdę piszcie co chcecie, piszcie dużo, ponieważ mi się to będzie naprawdę miło czytało. Konkurs trwa do 16 grudnia, czyli do czwartku, wtedy też pojawi się właśnie film z rozwiązaniem konkursu, a osoba, która wygra, będzie kontaktowała się ze mną przez Discorda bądź przez maila, którego wtedy właśnie podam. A więc słuchajcie, puentując, dosłownie piszcie co chcecie, co Wam ślina na język przyniesie. No i właściwie byłoby to tak naprawdę tyle z wymagań tego konkursu. Po prostu piszcie dużo i piszcie możliwie ciekawie. I oczywiście jeszcze raz chciałbym serdecznie podziękować Strong Ants za to, że zdecydował się dofinansować ten oto konkurs, ponieważ bez tego wkładu tak naprawdę nie mógłbym zorganizować tego, co dla Was zorganizowałem. Także co, jeśli szukacie dla siebie jakiegoś gatunku mrówek, bądź jakiegoś formikarium, gniazda, czy po prostu jakichś akcesoriów, czy przedmiotów, które Wam są potrzebne, to zachęcam do wejścia właśnie na stronę Strong Ants, pierwszy link w opisie. A więc wszystkie komentarze, które będą brane pod uwagę, muszą być napisane do tego 16 grudnia, a konkretnie do godziny 12. No niestety wszystkie komentarze, które zostaną napisane po tym terminie, będą po prostu nieważne i nie będą się kwalifikowały do wzięcia udziału właśnie w tym konkursie. A więc co, z mojej strony byłoby to tyle. Dzięki za oglądanie i cześć, do następnych odcinków. Pa pa!